Makabryczne odkrycie przed własnym domem. Aktor znany z King of the Hill zginął na oczach ukochanego. Padły homofobiczne obelgi i padł strzał. Jonathan Joss nie żyje. Aktor, który użyczył głosu jednej z najbardziej kultowych postaci w animowanym serialu Bobby kontra Wapniaki Ann. King of the Hill, został zastrzelony w tragicznych okolicznościach. Miał zaledwie pięćdziesiąt dziewięć lat. Jego śmierć poruszyła całe środowisko filmowe, ale też wielu fanów na całym świecie. Powód? Zginął tuż przed własnym domem w San Antonio, próbując ochronić swojego męża przed napastnikiem. Do dramatycznego zdarzenia doszło w niedzielę, około godziny dziewiętnasta zero zero czasu lokalnego. Jak poinformowała policja, funkcjonariusze zostali wezwani pod wskazany adres z powodu trwającej strzelaniny. Na miejscu odnaleźli ciało Jonathana Jossa, aktora leżącego przed domem. Próby reanimacji nie przyniosły rezultatów. Ratownicy medyczni stwierdzili zgon na miejscu. Tragiczne informacje zostały potwierdzone przez The New York Times oraz stację A B C News. Szczegóły strzelaniny ujawnił w emocjonalnym wpisie w mediach społecznościowych mąż ofiary Tristan Kern de Gonzalez. Para miała odwiedzić posesję, która kilka miesięcy wcześniej została zniszczona przez pożar. Przyjechali tylko po pocztę. Na miejscu zobaczyli czaszkę oraz uprząż swojego psa, który zginął w styczniu. Przerażeni i roztrzęsieni, zaczęli płakać, wtedy pojawił się sąsiad, który, jak relacjonuje Gonzalez, miał obrzucić ich homofobicznymi obelgami, po czym sięgnął po broń. Staliśmy obok siebie. Jonathan odepchnął mnie, by mnie ochronić. Zginął, ratując mi życie, wyznał Gonzalez. Został zabity przez człowieka, który nie mógł znieść widoku dwóch kochających się mężczyzn. Według relacji, obaj nie byli uzbrojeni, nie stanowili żadnego zagrożenia. Napastnik, ich sąsiad, został zatrzymany jeszcze tego samego dnia. Postawiono mu zarzut morderstwa. Policja w oficjalnym oświadczeniu poinformowała, że na chwilę obecną nie ma wystarczających dowodów, by uznać to zabójstwo za przestępstwo z nienawiści. Jednocześnie podkreślono, że jeśli w toku śledztwa pojawią się nowe okoliczności wskazujące na homofobiczny motyw, zarzuty mogą zostać odpowiednio zmienione. Jonathan Joss urodził się dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Rozpoczął karierę aktorską w latach dziewięćdziesiątych i szybko zdobył popularność dzięki wyjątkowemu głosowi oraz charyzmie. Największą rozpoznawalność przyniosła mu rola Johna Redcorna w King of the Hill. Poza tym zagrał również w serialach takich jak Parks and Recreation, Ray Donovan oraz Król Tulsy. Był także aktywnym działaczem społecznym, podkreślał swoje rdzenne pochodzenie i często angażował się w sprawy praw mniejszości.
Wspólnie z Tristanem de Gonzalesem tworzyli związek, który jak wynika z licznych wpisów i wypowiedzi był pełen wzajemnego szacunku, czułości i odwagi. To właśnie te wartości, jak mówi Gonzales, stały się przyczyną nienawiści, która doprowadziła do śmierci jego ukochanego. Dał mi więcej miłości, niż większość ludzi dostaje przez całe życie, napisał. Tymczasem społeczność filmowa, fani i obrońcy praw osób L G B T Q wyrażają solidarność i żal. W sieci pojawiają się liczne wpisy upamiętniające życie i twórczość Jossa. Aktor został zapamiętany jako utalentowany, ciepły człowiek, który nie tylko bawił, ale inspirował. To nie tylko śmierć artysty. To śmierć męża, przyjaciela i człowieka, który zginął za miłość. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz, podziel się swoimi przemyśleniami i zasubskrybuj nasz kanał. Chrońmy pamięć o tych, którzy odeszli zbyt wcześnie.